Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Może to trochę dziwnie zabrzmi, ale książka, o której Wam dziś opowiem, jest jedną z ważniejszych książek, jakie przeczytałam w ostatnim czasie. No i co w tym dziwnego, to to, że jest to powieść młodzieżowa. A ja, jak wiecie, już od dawna nie jestem młodzieżą, a mimo to to właśnie w tej książce znalazłam coś, co dodało mi tak trochę skrzydeł i też nakłoniło mnie do podjęcia pewnych działań, za co jestem tej książce przeogromnie wdzięczna. Więc tą książką jest piąta część przygód Aru Shah, czyli Aru Shah i Nektar Nieśmiertelności Roshani Chokshi. No i w związku z tym, że jest ostatnia część serii, tak sobie pomyślałam, że tym razem nie będę zagłębiać się w fabułę, bo to nie ma sensu, za dużo spoilerów, więc po prostu powiem Wam, dlaczego moim zdaniem ta książka jest taka świetna, dlaczego w ogóle powinniście sięgnąć po całą serię. Więc może zanim przejdziemy sobie do Nektaru Nieśmiertelności, tak pokrótce przypomnę, o czym jest cała seria, bo być może ktoś nie ma zielonego pojęcia, o czym opowiadają przygody Aru Shah, więc już odpowiadam. Jest to seria młodzieżowa skierowana do młodszej młodzieży, która nawiązuje do mitologii hinduskiej, czyli są to książki idealne dla fanów Ricka Riordana, tylko właśnie, że zamiast mitologii greckiej mamy mitologię hinduską. Seria ta składa się z 5 tomów, do których okładki zaprojektowała Abigail L. de la Cruz i właśnie tak mi się przypomniało, że chyba nie wspomniałam o tym w żadnym z filmów poświęconych Aru i jest mi z tego powodu strasznie głupio, ponieważ uważam, że okładki są bardzo ważnym elementem książki. To właśnie one bardzo często decydują o tym, czy dana książka wraca z nami do domu z księgarni, czy nie, czy wkładamy ją do koszyka w księgarni internetowej, czy nie. Na przykład właśnie ostatnio, gdy byłam w Dussmannie, jest to taka duża księgarnia w Berlinie, przywiozłam sobie stamtąd książkę, właśnie sugerując się okładką. To znaczy wiadomo, że treść książki jest najważniejsza, ale gdyby nie okładka, nawet nie wzięłabym jej do ręki i nie przeczytałabym, o czym jest i no wiecie, już jestem w trakcie czytania, bardzo mi się podoba tak swoją drogą, więc wydaje mi się, że okładki są bardzo ważne, a o tej książce posłuchacie w ogóle w book haulu, który tutaj się zaraz będzie tworzyć po tym, jak nagram paplando o Aru Shah, więc moim zdaniem okładki są ważne, te Abigail L. de la Cruz, one są naprawdę piękne i moim zdaniem świetnie oddają klimat tych książek, ten niesamowicie barwny świat inspirowany mitologią hinduską, wykreowany przez Roshani Chokshi. Także jeżeli chodzi o fabułę, to zaczyna się w momencie, w którym Aru zapala pewną lampę, uwalniając przy okazji zupełnie niechcący śpiącego. To jest taki starożytny demon, który chce obudzić Boga zniszczenia, więc wiecie, stawka wysoka, zniszczenie świata, trzeba powstrzymać tego całego śpiącego. Mamy tu więc bardzo szybkie tempo. Mamy też sporo nawiązań do popkultury, ponieważ Aru Shah jest kinomanką, ona uwielbia zwłaszcza Władcę Pierścieni czy filmy z Nicolasem Cage'em, co jest takie bardzo charakterystyczne, mam wrażenie, dla Roshani Chokshi. Wiem, że ona jest fanką Nicolasa Cage'a i myślę, że to widać w jej książkach, więc tutaj właściwie na okładce też chciałabym zaznaczyć, że Aru Shah, ona powinna mieć piżamkę ze Spider-Manem. Może po prostu teraz taki tutaj odcień jest fioletowy, bo takie światło tutaj stworzyła sobie właśnie pani ilustratorka, ale wydaje mi się, że gdzieś tam na przodzie powinien być jakiś Spider-Man, ponieważ właśnie Aru Shah na kartach pierwszych dwóch czy trzech tomów, już tego nie pamiętam, biegała właśnie w piżamce ze Spider-Manem, co było naprawdę turbo urocze, więc mamy tutaj również bardzo dużo zwrotów akcji. W ogóle nie spodziewałam się tego, że ta seria, ona w pewnym momencie stanie się taka bardzo, bardzo mocno rodzinna, co bardzo mocno mi się w niej spodobało. Co więcej, mamy tutaj również bardzo dużo przesympatycznych bohaterów, bohaterów, których nie sposób nie pokochać, którym nie sposób nie kibicować, bohaterów, których przybywa z tomu na tom coraz więcej. Zaczynamy od Aru i Mimi i Bu, a potem tych bohaterów robi się coraz więcej i jeżeli mam być szczera, to w sumie wszystkich lubię. Nie ma tutaj ani jednego bohatera, którego bym nie lubiła, co jest dziwne, bo zazwyczaj gdy czyta się jakieś serię książek, ma się jakiegoś bohatera, którego się nie lubi, albo po prostu nawet, dobra, nie lubi to za mocne słowo, ale na przykład za bardzo się za nim nie przepada, a tutaj takiego bohatera chyba nie ma. Więc tak, o każdym z tych tomów mówiłam już w osobnym filmie, gdybyście chcieli posłuchać sobie o tych książkach, to oczywiście zapraszam Was do tego, żebyście zobaczyli te filmy. Wszystkie linki znajdziecie w opisie poniżej. A teraz przechodząc do Nektaru Nieśmiertelności, dlaczego ta książka tak bardzo mocno mi się spodobała? Ano dlatego, że ona bardzo mocno skupia się na sile, którą nasi bohaterowie muszą w sobie odkryć w momencie największej słabości, bo nie sztuką jest być silnym, kiedy wiecie, wszystko się dobrze układa. Sztuką jest znaleźć w sobie tę siłę, kiedy jest naprawdę źle, kiedy wiecie, trzeba podnieść się po jakiejś porażce, postawić ten jeden, drugi, trzeci krok i potem znowu, wiecie, iść do przodu. Więc właśnie na tym skupia się ta książka i to było naprawdę bardzo przyjemne obserwować, jak bohaterowie stworzeni przez Roshani Chokshi odkrywają w sobie tę wewnętrzną siłę, jak pokonują swoje największe lęki, jak też jeszcze bardziej zacieśniają więzi między sobą. To było piękne, to było wzruszające, budujące i motywujące. Generalnie rzecz biorąc, sięgając po Aru Shah i Nektar Nieśmiertelności, nastawiałam się przede wszystkim na wyśmienitą rozrywkę, jak w przypadku wszystkich poprzednich części. Tym razem jednak otrzymałam coś więcej, coś, co też zainspirowało mnie do podjęcia pewnych działań, których efekty, mam nadzieję, zobaczycie niebawem na kanale. Jest to książka, która wyciągnęła mnie z takiego, powiedzmy, lekkiego dołka i za to jestem jej naprawdę ogromnie, ogromnie wdzięczna. Dodam, że jest to ósma książka Roshani Chokshi, jaką przeczytałam i choć uwielbiam wszystkie książki Roshani, łącznie z serią Pozłacane Wilki, którą Wam może pokażę, a jest to seria młodzieżowa dla takiej trochę starszej młodzieży, to znaczy Aru Shah to takie książki, wiecie, 10-14 lat, to takie 14+, powiedzmy coś dla fanów Szóstki Wron można powiedzieć, ale coś lepszego od Szóstki Wron, ponieważ to w jakiś sposób właśnie Roshani Chokshi kreuje swoich bohaterów. Ona ma też taki bardzo plastyczny język, bardzo plastyczne opisy, bardzo barwne, to jest po prostu przecudowne i osobiście zdecydowanie bardziej wolę Pozłacane Wilki, aniżeli Szóstkę Wron. Zresztą Szóstki Wron to ja bardzo nie lubię, a to bardzo mocno kocham, także przy okazji raz jeszcze Wam polecam Pozłacane Wilki. Także przeczytałam w sumie 8 książek Roshani Chokshi, ale choć kocham wszystkie, to jednak żadna z nich tak bardzo do mnie nie przemówiła jak właśnie Aru Shah i Nektar Nieśmiertelności. Uważam, że jest to bardzo dobra pozycja. Bardzo podoba mi się w ogóle to, że ta seria, ona ma takie słodko-gorzkie zakończenie, co jest czymś takim nietypowym, jeżeli chodzi o powieści młodzieżowe, tak mi się wydaje. Tutaj jednak Roshani Chokshi idealnie wyważyła sobie tutaj różne elementy I odpowiednio je wszystkie zbalansowała i moim zdaniem to zakończenie tutaj jest po prostu idealne. Do tego wszystkiego oczywiście podoba mi się jej język, bardzo podoba mi się też to, jak fajnie uchwyciła moment dorastania swoich bohaterów. No już pod koniec przygód Aru Shah nie biega w tej piżamce ze Spider-Manem. Więc co jeszcze mogę powiedzieć? Kocham tą serię bardzo mocno. Chciałabym, żeby została zekranizowana, chciałabym ją zobaczyć na małym, dużym ekranie, tak samo jak Posłańca Burzy. Dlaczego Posłaniec Burzy mi się przypomniał, gdzie on jest tutaj? Posłaniec Burzy przypomniał mi się, ponieważ tutaj pojawia się pewne nawiązanie do Ixtab i co było w tym najfajniejsze, to to, że po pierwsze wiedziałam, jak to przeczytać, ponieważ Ixtab pisze się przez X, X czyta się jako Esz i to wiedziałam, a po drugie od razu wiedziałam, że chodzi o majańską panią podziemi, chociaż to nie zostało w ogóle tutaj, nie ma żadnej wzmianki o tym, kim jest ta cała Ixtab, tylko po prostu pojawia się informacja, że jakiś Bóg chce spotkać się z Ixtab. I to w ogóle było bardzo ciekawe, więc właśnie to, kim jest Ixtab, wiedziałam z Posłańca Burzy. To jest jeszcze inna właśnie seria serii Rick Riordan przedstawia, którą bardzo mocno lubię, ta z kolei nawiązuje do majańskich bóstw, więc to są moje dwie ulubione serie, jeżeli chodzi o serię Rick Riordan przedstawia, bardzo, bardzo mocno je kocham i to w ogóle było takie śmieszne, bo najpierw przeczytałam Aru Shah i mówiłam, że Aru Shah jest świetna, potem Posłańca Burzy, Posłaniec Burzy lepszy od Aru Shah, potem kolejne tomy Aru Shah, Aru Shah lepsza, potem kolejne tomy Posłańca Burzy, Posłaniec Burzy lepszy. Koniec końców, wiecie co, pierwsze miejsce <laughs> razem na podium te dwie książki, ponieważ nie potrafię wybrać, którą kocham bardziej. Uważam, że są naprawdę świetne serie młodzieżowe, serie, które bawią i które poprzez zabawę uczą innych kultur, innych religii. To jest po prostu coś świetnego. Także jeżeli chodzi o Aru Shah, polecam Wam bardzo, bardzo mocno gorąco. Jak widzicie, dzisiaj nie zagłębiałam się w fabułę, bo naprawdę byłoby tutaj bardzo dużo spoilerów, a to myślę nie jest Wam potrzebne. Po prostu bierzcie się za ten pierwszy tom i czytajcie. <laughs> I mam nadzieję, że pokochacie Aru i żeby Was jakoś zachęcić do tego, żebyście po nią sięgnęli. Mam dla Was Aru Shah i Nektar Nieśmiertelności, dwa tomy, ponieważ patronuję tej książce, w ogóle patronuję całej serii, naprawdę bardzo mocno lubię i właśnie bardzo mocno polecam. To znaczy nie, czekajcie, tej części nie patronowałam. Dlaczego ja nie patronowałam tej części? Kolejnym częściom też nie patronowałam? Czekajcie. A mi się wydawało, że wszędzie patronowałam. Nie, dobra, jestem dopiero na Złotych Miastach i na Drzewie Życzeń, ale okej, dobra, patronuję mentalnie całej serii od początku, okej? Możemy się tak umówić. Więc mam dla Was właśnie Aru Shah i Nektar Nieśmiertelności. Dwa razy i teraz, żeby zdobyć te książki, napiszcie, jaka mitologia jest Waszą ulubioną i dlaczego. Na Wasze odpowiedzi czekam w komentarzach poniżej. Macie tydzień czasu, po tym tygodniu wyłonię dwie osoby, do których powędruje ta książka. Jeżeli nie macie jeszcze poprzednich, to mam nadzieję, że to zmobilizuje Was do tego, żebyście zakupili poprzednie tomy, żebyście je przeczytali i pokochali tak samo jak ja. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Aru Shah polecam Wam bardzo, ale to bardzo mocno. Pierwszy tom to Aru Shah i koniec czasu. No Posłańca Burzy też polecam oczywiście i inne książki serii Rick Riordan przedstawia, także to by było Na tyle odkładam Aru, z którą zobaczycie się jeszcze w book haulu. Nie wiem, jakie filmy puszczę, to znaczy w jakiej kolejności puszczę te filmy, czy najpierw Aru Shah, czy najpierw book haul, ale na pewno w book haulu właśnie też będzie Aru Shah, bo to jest jedna z takich nowości w mojej biblioteczce i książka, którą naprawdę bardzo mocno kocham i którą będę Was też oczywiście spamować, ponieważ chciałabym, żebyście ją przeczytali, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie, zapraszam Was na mojego Instagrama, Book Reviews by Anita, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.